Jakub Błaszczykowski, jeden z najwybitniejszych piłkarzy, którzy kiedykolwiek reprezentowali Polskę na arenie międzynarodowej, zyskał miejsce w historii nie tylko dzięki swoim sportowym osiągnięciom, ale także dzięki charakterowi, który budował przez lata swojej kariery. Jego historia była na tyle inspirująca, że stała się kanwą dla filmu biograficznego zatytułowanego Kuba, który swoją premierę miał 23 lutego na platformie Amazon Prime Video. Produkcja ta nie tylko podsumowuje jego sportową karierę, ale również otwiera drzwi do jego życia osobistego, w którym nie brakuje trudnych momentów, takich jak ten, który miał miejsce po stracie bliskiej osoby. Film ukazuje nie tylko drogę Błaszczykowskiego do sukcesu na boisku, ale również porusza wiele wątków związanych z jego życiem poza piłką. Widzowie mogą przyjrzeć się relacjom Kuby z innymi znanymi postaciami ze świata piłki nożnej, takimi jak Adam Nawałka, Jerzy Brzęczek, Łukasz Piszczek, a także Robert Lewandowski. To właśnie wątek relacji między Błaszczykowskim a Lewandowskim, dwoma ikonami polskiego futbolu, zyskuje szczególną uwagę. Historia ich wspólnej współpracy na boisku, ale również za kulisami, ma charakter emocjonalny i pokazuje, jak piłkarze w trudnych chwilach potrafią wspierać się nawzajem, nie tylko jako koledzy z drużyny, ale i jako przyjaciele. Niestety, nie wszystko w życiu Błaszczykowskiego było usłane różami. Chociaż jego kariera sportowa obfitowała w liczne sukcesy, to życie prywatne bywało dla niego równie wymagające. Po zakończeniu kariery piłkarskiej, kiedy wydawało się, że Kuba będzie mógł w końcu skupić się na odpoczynku i realizacji nowych pasji, przyszły wiadomości, które wstrząsnęły nim do głębi. Zaledwie kilka miesięcy po zakończeniu kariery, Błaszczykowski zmierzył się z ogromną tragedią, która pozostawiła w nim niezatarte ślady. Najgorsze wieści nadeszły nocą to zdanie, które mogłoby oddać charakter tamtej nocy, kiedy Jakub Błaszczykowski dowiedział się o śmierci swojej matki. W jednej chwili cały świat Kuby zawalił się na nowo. Mimo że był już doświadczonym człowiekiem, mającym za sobą liczne wyzwania zarówno na boisku, jak i w życiu osobistym, utrata matki była dla niego czymś, czego nie mógł przewidzieć, ani na co był gotowy. To był moment, w którym wszystko, co dotychczas osiągnął, stało się w jego oczach drugorzędne wobec tragedii, którą przeżywał. Film Kuba nie unika trudnych tematów, w tym żałoby, którą Błaszczykowski musiał przejść po stracie bliskiej osoby. Choć nie mówi się o tym wprost, historia ta doskonale ukazuje, jak trudne było dla niego pogodzenie się z tym wydarzeniem. Możemy tylko domniemywać, jak wielką próbą były dla niego kolejne dni po tej tragedii, w których starał się pogodzić życie prywatne z publicznym wizerunkiem. Wciąż będąc jednym z najbardziej rozpoznawalnych piłkarzy w Polsce, Błaszczykowski musiał stawić czoła swoim osobistym emocjom, niejednokrotnie zmuszony do ukrywania bólu za uśmiechem i profesjonalnym podejściem do pracy. To właśnie w takich momentach, kiedy prywatne życie przestaje być oddzielone od życia zawodowego, a emocje stają się nieuniknionym towarzyszem codzienności, Błaszczykowski ukazuje swoją prawdziwą siłę.
Choć w wielu wywiadach, zarówno w filmie, jak i poza nim, Kuba mówił o swoim twardym charakterze, to żałoba, której doświadczył, stała się kolejnym dowodem na to, jak bardzo ludzki i wrażliwy potrafił być. W jego przypadku strata matki, choć miała miejsce po zakończeniu kariery sportowej, przypomniała wszystkim, że sportowiec, choć silny na boisku, również zmaga się z osobistymi tragediami i trudnościami. Relacje, które Błaszczykowski dzielił z Lewandowskim, na pewno były jednymi z tych, które pomogły mu przejść przez ten trudny czas. Film pokazuje, jak ich przyjaźń ewoluowała przez lata, a ich wzajemne wsparcie wykraczało poza boisko. Lewandowski, choć na co dzień bardzo zajęty swoimi zobowiązaniami zawodowymi, niejednokrotnie stanął obok Kuby w chwilach, kiedy ten najbardziej tego potrzebował. Ich rozmowy, wspólne chwile, zarówno na zgrupowaniach, jak i poza nimi, ukazują, jak silna była ich więź. Kuba to więc film, który nie tylko dokumentuje sukcesy Błaszczykowskiego, ale także pokazuje, jak złożone i pełne emocji było jego życie. Widzowie poznają nie tylko sportowca, ale także człowieka, który zmagając się z żałobą, zdołał znaleźć w sobie siłę, by dalej inspirować innych. Tragedia, którą przeszedł, nie zdefiniowała go jako osoby, ale na pewno wpłynęła na to, jak postrzegamy go dzisiaj jako człowieka pełnego pasji, empatii i niezwykłej woli przetrwania.